Witajcie, krótkie przypomnienie, tą mapkę już pokazywałem w którymś z filmów i mówiłem, że migranci z Afryki byli umie- umieszczani w Europie mniej więcej do tej granicy, tak żeby nie umieszczać ich w starym Układzie Warszawskim. Później szesnastego grudnia zeszłego roku ultimatum Ribakowa obejmowało ten region, czyli NATO ma się wynosić ze swoim złomem poza ten region. I ostatnio Dugin powiedział, że granice Eurazji sięgają ciut dalej niż ciut dalej niż zachodnia granica Ukrainy, więc ciut dalej to może być, słuchajcie, jak popatrzymy na Eurazję, tu mamy zachodnią granicę Ukrainy, to ciut dalej to wiecie, gdzie może być. Tyle wstępu. A teraz słuchajcie, geostrategia rosyjska szkolników. <clears throat> Opublikowany w lipcu dwudziestego drugiego raport okresowy Międzynarodowego Funduszu Walutowego nie byłby ciekawy, gdyby nie zapis o fragmentacji gospodarki światowej na bloki geopolityczne. W rzeczywistości przedstawiono krótką charakterystykę panregionów, dzieląc je na aspekty polityczne, bloki militarne, technologiczne i ekonomiczne. Międzynarodowy Fundusz Walutowy jako jedna z międzynarodowych instytucji gospodarczych wyszła poza swoje kompetencje, a możliwość rozpadu świata na podregiony została wprowadzona i włączona do globalnego dyskursu na bardzo wysokim poziomie. Uwaga, Międzynarodowy Fundusz Walutowy nie pisał o strefach ekonomicznych, blokach walutowych. Sprawa jest znacznie szersza. Raport podaje powód w postaci operacji Rosji na terytorium Ukrainy, na który nie warto zwracać uwagi. Skala, te, skala tego, co się tam dzieje, wcale nie jest wystarczająca do otwarcia nowego globalnego scenariusza. Można i trzeba mówić o przyspieszeniu zdarzeń, ale nie o stworzeniu nowego, nowego atraktora. Przy jakościowym i obiektywnym prognozowaniu to ryzyko powinno być obecne w raportach Międzynarodowego Funduszu Walutowego już od wielu lat. Ale nierealne było wyobrażenie sobie czegoś takiego jeszcze kilka lat temu. Było to zbyt sprzeczne z ideologicznymi wytycznymi. Upublicznienie ryzyka dezintegracji gospodarki globalnej, świata na bloki geopolityczne, panregiony, pokazuje gotowość części elit światowych do działania w nowej rzeczywistości i moralną gotowość do dezintegracji świata. Większość krajowych i zagranicznych ekspertów, nie zdając sobie sprawy ze skali tego, co zostało zaplanowane, nadal komentuje zdarzenia w ramach paradygmatu świata wielobiegunowego. Nie wielobiegunowego, ale globalnego, o którym już nie ma mowy.
Od lat mówię o pan-, panregionalnym świecie jako najbardziej prawdopodobnym scenariuszu, podczas gdy dla większości ludzi ten scenariusz dopiero jest teraz odkrywany. Wszystko zależy od horyzontu strategii i prognozowania. Przy pracy w długim okresie, kilka pokoleń, taki scenariusz był wyraźnie widoczny. Ale dla osób żyjących w horyzoncie średnioterminowym trzy pięć lat jeszcze do niedawna cały zestaw przyszłości sprowadzał się do może będzie lepiej, może będzie gorzej niż teraz. I generalnie wszyscy ci nasi pseudoeksperci żyją dalej w tym paradygmacie. <clears throat> Utrzymują was w takim syfie informacyjnym. Główny scenariusz dla Europy do roku dwa siedem trzydzieści. Koniec okresu globalnej dominacji U S A i zbliżającego, zbliżająca się światowa katastrofa obnażyła pewien problem. Populacja, która jest wygodna do rządzenia, ale straciła pasję, jest zupełnie nieprzystosowana do utrzymania wpływów zachodnich elit w czasie katastrofy. Praktycznie jedyną opcją zdobycia woli i siły do oporu pozostaje odrodzenie paneuropejskiego nacjonalizmu, dla którego Francis Fukuyama przygotował nowy format, narodowy liberalizm. Możecie sobie o tym poczytać. <clears throat> Obecnie główny scenariusz dla Europy wygląda następująco. dwa jeden dwa trzy. Kryzys gospodarczy przeradza-, przeradzający się w kryzys społeczny, społeczno-gospodarczy, ograniczenie praw ludności, reglamentacja żywności, przymusowe leczenie, konfiskata majątku. dwa trzy dwa sześć. Inwazja neobarbarzyńców do Europy z powodu głodu na Bliskim Wschodzie i w Afryce. dwa cztery dwa pięć. Początek katastrofy społeczno-gospodarczej ze spadkiem realnej gospodarki o pięćdziesiąt do siedemdziesięciu procent od poziomów z dziewiętnastego roku. dwa cztery dwa pięć. Wycofanie się NATO U S A z Europy, pogłębienie problemów bezpieczeństwa. dwa pięć dwa sześć. Zniszczenie chimerycznej paneuropejskiej konstrukcji narodowo-liberalnej na skutek katastrofy światowej i napięć wewnętrznych oraz powstanie nacjonalistycznych enklaw terytorialnych w Unii Europejskiej. dwa pięć dwa siedem. Spadek wpływów aż do zakończenia działalności instytucji unijnych, włącznie z, włącznie wyjście poszczególnych państw z Unii Europejskiej pod sztandarami tradycyjnego nacjonalizmu lub agend lewicowych. dwa pięć trzydzieści. Destrukcja systemu władzy państwowej, fragmentacja i rozpad państw europejskich na poszczególne regiony i małe części, Europa regionów. dwa sześć dwa siedem. Wejście Rosji do Europy Wschodniej i Środkowej i warunkowo uruchomienie strategii czwartego Rzymu skoncentrowanej na byłych Austro-Węgrzech. dwa sześć dwa siedem. Początek brytyjskiej kontroli nad Europą Północną i Zachodnią w ramach strategii Nowa Hanza. dwa siedem trzydzieści. Podział, utworzenie nowej konfiguracji kontynentu. <clears throat> Więc mniej więcej widzicie, jaki jest możliwy, realny scenariusz. I teraz tutaj wyjaśnię parę rzeczy. Wejście Rosji do Europy Środkowo-Wschodniej No właśnie, wejście Rosji. I teraz tutaj mam taki mały rozdźwięk, bo Putin i Dugin mówią o, o Eurazji i Dugin dodał ostatnio to, co wam powiedziałem na początku, że, że ta granica zachodnia powinna być trochę dalej niż zachodnia granica Ukrainy. Natomiast yy, Szkolnikow obstaje, że to jest, yy, że Rosja będzie realizowała strategię trzeciego Rzymu. Dla nas mniej więcej to jest, yy, dla nas, dla naszego regionu to się nie zmieni, no bo yy, według, według tych dwóch strategii yy, wchodzimy po prostu pod jurysdykcję rosyjską. Rozumiecie, o co chodzi? Yy, koncepcja czwartego Rzymu. Yy, kiedyś wam mówiłem o centrum emisyjnym yy, w Wiedniu. To jest właśnie ten projekt starego pieniądza Europy, koordynowanego przez konserwatywne skrzydło Watykanu. Ale powodzenie tego projektu zależy tylko i wyłącznie od wsparcia Rosji. I mamy tutaj jeszcze projekt, o którym wam też już mówiłem parę razy, że Anglia będzie chciała utworzyć swoją strefę wpływu. Ten projekt się nazywa Nowa Hanza, to jest od Unii Hanzeatyckiej. I ten, o, tej, o, tym, o tym projekcie zrobię oddzielny, krótki film. To jest tak, żebyście wiedzieli po prostu, o jakie regiony chodzi. Jakie regiony, o jakie regiony będzie zabiegała stara, między, stara arystokracja Europy, a jakie regiony będzie chciała wziąć dokładnie Anglia i dlaczego jest konflikt między tym wszystkim. I słuchajcie, tak to wygląda. Nie jest dobrze. <clears throat> Znaczy nie jest dobrze. Na zachodzie będzie dużo gorzej. Słuchajcie, i teraz jeszcze wam coś przeczytam Dugina ostatniego. Jak to ogólnie w jego, w jego wizji to wygląda. Słuchajcie. Dziś dość łatwo można zobaczyć, jak będzie, jaka będzie jutrzejsza Rosja. Nie będzie już globalnych sieci społecznościowych, zostaną one zastąpione czymś krajowym, co nie jest zbyt atrakcyjne, ale tym lepiej. Społeczeństwo odkryje zapomniany urok offline. Na koniec migracji, na koniec migracji w kierunku, to koniec migracji w kierunku dwuwymiarowości i cyberprzestrzeni. To powrót do trójwymiarowości. Więc generalnie, słuchajcie, przyszłością, jeżeli wejdziemy, znaczy generalnie, no chyba przyszłością całej Europy jest yy, łopata i szpadel, a nie siedzenie przed komputerem i pykanie w gierki. Tyle ode mnie. Nie wygląda to dobrze, ale zawsze mogło być gorzej. Oczywiście jak przeżyjemy najbliższe lata, bo, to, bo tutaj też się zagotuje u nas ostro. No dobra, słuchajcie, tradycyjnie jak ktoś chce wesprzeć kanał, dane pod spodem. I niedługo wrzucę film o Nowej Hanzie. Trzymajcie się.